Gdybym nawet miała zostać skazana i na własne oczy ujrzeć płomienie, gotowy stos i kata, który szykowałby się do jego podpalenia, nie zaprzeczyłabym własnym słowom. Te słowa wypowiedziane tuż przed śmiercią świadczą o mojej nieugiętej determinacji. Ja, Joanna d'Arc, dziewczyna z głębokiej prowincji postawiona na czele francuskich rycerzy, jestem symbolem zarówno odwagi, jak i kontrowersji. Zostałam spalona na stosie trzydziestego maja tysiąc czterysta trzydziestego pierwszego roku. Moje życie zaczęło się skromnie, w Domremy, małej wiosce w Lotaryngii. Jako niepiśmienna córka ubogich rolników nigdy nie spodziewałam się, że moje przeznaczenie zaprowadzi mnie tak daleko. Wszystko zmieniło się, gdy miałam dwanaście lat. Usłyszałam głosy Archanioła Michała oraz świętych Katarzyny i Małgorzaty. Przesłanie było jasne. Miałam wyzwolić Francję spod angielskiej okupacji i pomóc koronować Karola siódmego. W wieku szesnastu lat, pod wpływem tych niebiańskich wizji, opuściłam rodzinną wioskę. Moja podróż do Vaucouleurs, by prosić hrabiego Roberta de Baudricourt o eskortę do Chinon, była pełna trudności i sceptycyzmu ze strony innych. Wielu wyśmiewało moje przekonanie o boskim posłaniu, ale nie poddałam się. W przebraniu mężczyzny, które nosiłam aż do śmierci, przedarłam się przez wrogie ziemię i dotarłam do Chinon. Spotkanie z Delfinem, Karolem siódmym, było decydującym momentem. Jego początkowa nieufność przekształciła się w podziw, gdy przekonałam go o autentyczności mojej misji. Wkrótce zostałam ubrana w białą zbroję, wsiadłam na białego konia i poprowadziłam francuskich rycerzy do walki. Wielu przekonanych było o mojej boskiej misji również dzięki temu, że potrafiłam wcześniej powiedzieć, co dokładnie się wydarzy. Misja ta nadała wojnie stuletniej charakter religijny. Dla wielu byłam symbolem sił światła, dla innych zagadką lub zagrożeniem. Mimo potwierdzenia mojej niewinności i czystości przez komisję duchownych w Poitiers, bo król Karol siódmy musiał mieć pewność, że nie jestem narzędziem szatana. Prowadziłam Francuzów do zwycięstw, w tym do kluczowego sukcesu w Orleanie, ósmego maja tysiąc czterysta dwudziestego dziewiątego roku. Mimo to rosnąca sława przyniosła mi także wrogów. Moje sukcesy wywoływały zazdrość i podejrzliwość. Ostatecznie zostałam pojmana przez Burgundczyków, a następnie wydana w ręce Anglików. Mój proces był farsą, pełen manipulacji i niesprawiedliwości, a mój wyrok śmierć na stosie był już przesądzony. W celi tuż przed śmiercią nawiedziła mnie jeszcze większa determinacja. Spłonęłam na stosie, wpatrując się w krucyfiks i powtarzając imię Jezusa. Moja śmierć stała się symbolem i przestrogą, ale też inspiracją. Po latach, po zakończeniu wojny stuletniej, Kościół katolicki unieważnił mój proces i ogłosił mnie niewinną. W tysiąc dziewięćset dwudziestym roku zostałam kanonizowana.
Moje życie pozostaje przedmiotem fascynacji i debaty. Byłam mistyczką, świętą czy ofiarą swojego czasu. Bez względu na interpretację, moja historia pozostaje symbolem niezłomności i odwagi w obliczu największych wyzwań. Od dzieciństwa do śmierci moje życie było pełne wyjątkowych wydarzeń. Począwszy od prostych dni spędzonych na wsi, poprzez dramatyczne wizje i głosy, które skierowały mnie na ścieżkę historyczną, aż po heroiczną, choć tragiczną, postać na polu bitwy. Każdy krok, jaki podjęłam, był napędzany głęboką wiarą i przekonaniem, że działam zgodnie z boską wolą. Moje doświadczenia na polu bitwy, moje przemowy przed królem i wojownikami, moja determinacja w obliczu niewiary i drwin, wszystko to stanowiło część mojej misji. Moja historia to nie tylko opowieść o wojnie i religii, ale także o sile charakteru i niezłomności ducha. Wyzwoliłam Francję, ale także pokazałam, jak silna może być wiara jednostki. Mój proces i śmierć były okrutne, ale także stały się przestrogą dla przyszłych pokoleń o niebezpieczeństwach niesprawiedliwości i uprzedzeń. W moim życiu i śmierci zawiera się wiele lekcji o odwadze, determinacji i sile przekonań. Przekazuję te lekcje przyszłym pokoleniom, aby nigdy nie zapomniano o dziewczynie z Domremy, która stała się Joanną d'Arc, dziewicą orleańską.